Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Poczuj wdzięczność za powietrze, które właśnie wypełnia Twoje płuca. Wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do cudów życia. Powtarzaj wraz ze mną na głos lub tylko w myślach słowa dzisiejszej afirmacji. Jestem wdzięczny za życie. Doceniam każdy oddech. Wdzięczność wypełnia moje serce. Dostrzegam piękno wokół mnie. Jestem wdzięczny za zdrowie. Każdy dzień jest błogosławieństwem. Moje serce bije wdzięcznością. Wdzięczność rodzi szczęście. Widzę dobro w małych rzeczach. Jestem wdzięczny za ludzi wokół mnie. Wdzięczność zmienia zwyczajne chwile w niezwykłe cuda. Każdy akt docenienia otwiera drogę do nowych darów. Niech wdzięczność towarzyszy Ci dzisiaj. Podziel się tą afirmacją, aby inni także mogli poczuć jej moc. W telewizji Iskra Życia TV nie ma abonamentu, bo wdzięczność nie rodzi się z obowiązku, ale z serca. Każda wpłata na zrzutkę jest aktem wdzięczności, który wspiera naszą misję. Ci, którzy wspierają, stają się naszymi darczyńcami. Ich imiona zapisują się w historii naszej telewizji. Czy i ty chcesz zostać naszym darczyńcą? Wystarczy, jeśli wpłacisz niewielką kwotę na zrzutkę, a link do zrzutki znajdziesz w opisie tego nagrania. Zachęcam Cię do tego drobnego daru, który dla nas jest bardzo istotny i ważny, a Tobie daje poczucie, że jesteś współtwórcą naszego programu.
Dzisiaj się już z Tobą żegnam. Życzę udanego, wspaniałego dnia. Wszystkiego dobrego. Mówił Marek Zadęcki.